Na dwa, na dwa.
Spokojnie, spokojnie.
No nie, konektor wychylił.
O kurwa!
A zabijesz sobie Damian?
Nie, ale się zesrałem. Ta, pierdol się, frajerze.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
No kurwa. No nie.
No nie.
Gdzie jest modne sicko? O kurwa.
Modne sicko?
Modne sicko. Jeden.
Dawaj, modne sicko.
Spokojnie, spokojnie. Ale daj mu gotować, stary. Kurwa, mówiłem, daj mu gotować. I chuj, zważyłem zupę. <laughs> 40 kilo.
Uważaj to ty na słowa, śmieciu.
No ale one chyba nie mają mniejszego damage'a, tylko mniejszy ten rozryw.
Mają mniejszy, mają mniejszy.
Nie było takiej informacji nigdzie.
Tak?
Ale ty, Damian, angielskiego nie rozumiesz, to skąd ty możesz...
Była tylko, że jest... Ty kurwo, czytałem na polskiej stronie, dziwko.
Izaka.
No jak mnie spalił ty... <laughs> Mu przejazdem dałem.
A to ten z pałacu.
Trzeba zagrać na dwie AWP w takim
O, trzy.
Zagrajmy.
4 na 5, na 5, no.
Grajmy, grajmy na 5.
No.
Zjedz gówno.
Dzisiaj jadłem kebaba w lawaszu.
A propos gówna.
Mama, mama, mama da.
Mamale.
O mama, mama. <laughs> Widzisz mi soczek. Jak to będzie kilowa, to wypożyczam skiny.
Ale zapłacisz 10 zł za to?
Nie mam gdzie. Nie, no pożyczysz mi chyba, nie?
Nie, wysłałem ci kratę piwa.
Po głowie, po głowie. Nice.
Jezus Maria!
Ajajaj. Dobra, ja reda mam. Red minus.
Jeszcze
Red jeszcze.
1A, 1A jest tylko, 2B.
Daj, dawaj, dawaj, wchodzimy ten red. O kurwa. Jest, dawaj.
To ten donat
Minus.
1B, 1A, 1B, 1A.
Blisko. Masz wszystkie granaty. Super.
Kurwa!
Damian,
Damian, kurwa.
To nie jest to samo.
Nie wiem, nie znam się na narkotykach.
Kurwa, ale ty dzisiaj gotujesz, Damian.
Gówno. W dupie.
Schody!
Gówno w dupie, chlupie. Czekaj.
Ja chciałem to powiedzieć.
<laughs>
Macie czasem tak, że idziecie w nocy do kibla się wyszczać i zapomniecie gaci zdjąć?
Nie.
Nie.
<laughs> Damian!
Czemu Damian?
Czemu kłamiesz?
Nie zdejmuję.
4.
Ja jestem debilem rozjebanym, że się patrzę na radar wcelowany w skietę.
No nie tylko dlatego to musi.